Let's get 'em! Tiger, 9 o'clock! Left, Johnny! Left, Johnny, left! Turn the fucking left, will ya? Are you out of your mind? What the hell, Johnny? Carry the order! Johnny!
Witam, z tej strony LamBAZZ. W dzisiejszej bitwie gram w Plutonie. Gramy Isami ósmymi, jest to dziewiąty tier chińskiego drzewka czołgów ciężkich. No i tutaj pojedziemy w stronę tak zwanego lodowca, czyli w tą stronę. A wrzucam tą bitwę dlatego, ponieważ dosyć fajny tutaj damage mi się udało na tym isie zrobić. No i kilka fragów też było. No zresztą też kolega Kruczew nie próżnował oczywiście. Tutaj zaraz zobaczycie pierwsze starcie nasze, tutaj zaraz za tą górką. Kruczew jeszcze ma tutaj niewymaksowanego tego Isa. Ja już mam. No ale to działko z Isa trzeciego też robi tutaj damage, chociaż nie aż tak dobrze wchodzi jak z tej lówki z Isa ósmego, którą ja mam. Dobrze, i tutaj pierwszy cel to zniszczyć tego świetlika. Bum, dostał. No i Kruczew poprawił, nie ma już jednego świetlika u przeciwników. Mają artę, więc nie wiem, no próbuję jakoś uciekać. Chociaż pewnie ona nawet nie zdążyła się ustawić czy skupić. No i zaraz jej pewnie, no teraz to już pewnie zniknęliśmy jej z minimapy. Tutaj wydawało mi się, że będę mógł trafić w tego Lorraina, ale on jest zasłonięty tu skałą, więc zjeżdżam dalej. Kruczew tam pojechał do przodu, wyświecił się T54, a Kruczew zniszczył jeszcze Amixa. Kruczew już ma dwa fragi, ja na razie 0 i 411 damage'a. Tam widzicie w oddali trafiłem Isa dwójkę. Będę go tu próbował jeszcze chyba dobić, nie wiem, czy mi się to uda, nie pamiętam.
Tu jeszcze E75 do pomocy nam przyjechał, dobrze. I chyba mi się uda dobić tego Isa. Tak, zszedł. Dobra, więc ja mam jednego fraga, Kruczew ma dwa. Ja już mam ponad 1000 damage'a. No i jak na razie wygrywamy, jak widzicie, 5 do 1. Tutaj mamy niszczyciel, niemiecki niszczyciel, Jagdtiger. No niestety, albo stety, stety raczej dla mnie, bo zdjął mi tylko gąskę. Nie wiem, jak dźwięki, jak coś, to mówcie, że za głośno. Tutaj będziemy próbować go przebić, ale będzie ciężko strasznie od przodu. Działo. Nie weszło nic. W dolną płytę, ale tutaj trochę nie było bicia na tą dolną płytę. T54. No, dostał. Ale ja też zebrałem od niego co nieco. Trochę się wycofuję, bo tutaj zauważyłem, że coś się zbliża, chyba Loraj. Tak. No niestety nie trafię. Odjechała. Akurat jak pocisk. O, i kolega Kruczew zginął z trzema fragami na koncie. Jest 7 do 5. Bitwa w miarę wyrównana. T54 cały czas tu nas wyświetla mnie i tego E75. My za dobrze nie widzimy niestety. I chyba za niedługo postanowię tutaj wyjechać. Jeszcze ten Jagdtiger nas tutaj trzyma. Dostał raz. I teraz go powinien E75 wykończyć, tak mi się wydaje. Tak jest. I teraz już pomyślałem, że po prostu wyjadę na tego T54 i no i go skończę, no. Że nie mam już co tutaj stać i się patyczkować w ogóle z nim. O, zdjął mi chyba gąski, a tutaj zestaw zużyłem. Chyba jeszcze raz mi zdejmie. Nie pamiętam. No ale już ponad 2000 damage'a. No i wygrywamy. Dostał hita za ładne parę set HP. Jeszcze raz ja dostanę i z tym... I teraz go wykończę, o. Pięknie, drugi frag. Prawie 3000 damage'a. No i jedziemy w stronę kapa przeciwników. Zostały dwa czołgi, no i jedna arta. Tak tutaj trochę się cykałem wyjeżdżać, bo już mam, zobaczcie, mało, mało HP. A jakbym dostał dzwona od arty, to już by było po grze koniec. No i tak powoli, powoli.
Ale mówię, jak tutaj nie stoi, to pewnie jest albo tam w samym rogu, albo wjechała na górkę. Więc tu już przyspieszyłem trochę. No i wjeżdżamy, wjeżdżamy. Jak widzicie, wjedziemy tutaj za to wzniesienie. Za chwilę. No już się wspinamy, jak widzicie. Czy ja się wspinam i dwóch tutaj ze mną jest Jagdtiger i E75. Tu już powinna się ta arta wyświetlić, więc wiedziałem, że ta arta jest tutaj na górce. Dlatego tam jadę już od razu. Tu jeszcze o, mogła stać, ale nie ma, więc już teraz 100% pewności było, że ona wjechała tutaj na górę. Więc patrzcie, zaraz ją tutaj wyświecę i dostanie gonga. Będę miał już 3 fragi i bum. I ponad 3000 damage'a. Jak widzicie na minimapce mniej więcej wiem, gdzie te czołgi są, ale i tak tutaj już ostrożnie wyjeżdżam, bo jak widzicie mam bardzo mało HP i jestem już na hita. Teraz mi się tu wyświecił Centurion. Tutaj chłopaki go obili. Jagdtiger chyba zrykoszetował albo nie trafił. Ja wyjeżdżam. Rykoszet na mnie. Zajebisty fart. I bum, nie ma kolegi. Dobra, już mamy 3,5 tysiąca. Jedziemy po ostatniego gościa. 4 fragi, 3,5 tysiąca. Bitwa wygrana w sumie już. Tu już wiedziałem, że jest wygrana, ale bałem się wyjeżdżać, nie chciałem zginąć po prostu. A chciałem jeszcze zadać chociaż jeden, o, i tu wyjechał właśnie. Bum. Podpaliłem jeszcze pięknie. No, za 553, więc mamy 4,5 tysiąca ponad damage'a, 4 fragi. Tutaj już nie chciałem wyjechać. No, za bardzo nie chciałem zginąć też. Jeszcze może bym wyjechał, no bo on pewnie był zajęty tym Jagdtigerem. Ale przetrwałem. Myślę, że wam się podobało. No i do następnego razu. Na razie.
Let's get 'em! Tiger, 9 o'clock! Turn left, Johnny! Left, Johnny, left! Turn the fucking left, will ya? Are you out of your mind? What the hell, Johnny? Carry the order! Johnny!